Studio Lubuskiego Centrum Informacyjnego, Magdalena Podhajecka. Dzień dobry Państwu. Dzisiaj naszym gościem jest pan Tadeusz Woźniak, dyrektor Muzeum Etnograficznego w Ochli. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Bardzo nam miło pana gościć. Więc dzisiaj widzimy się po to, żeby porozmawiać o jarmarku świątecznym, który u Was będzie czternastego i piętnastego grudnia.
Tak.
Czego możemy się tam w ogóle spodziewać?
O, w tym roku, mimo że co roku organizujemy ten jarmark, to w tym roku będzie wyjątkowy. Z tego względu, że organizatorów jest wielu, między innymi Lubuskie Centrum Winiarstwa, no oczywiście Urząd Marszałkowski, yy, poza tym R O P S, Zielony Targ. Yy, naprawdę yy, jakoś yy, tak się wszyscy domówiliśmy, że chcemy zorganizować taki cały przekrój nie tylko produktu regionalnego, ale również usług, spółdzielni socjalnych, koncerty, no i oczywiście to, co jest naszym celem statutowym, zwiedzanie muzeum, zwiedzanie poszczególnych ekspozycji.
A czy wystawcy to będą głównie lokalni przedsiębiorcy?
Tak, stawiamy na lokalnych przedsiębiorców i w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach tutaj faktycznie to będą nasi przedsiębiorcy i, i ci, którzy wytwarzają wszelkiego rodzaju dobra, mam na myśli gastronomię, produkty spożywcze, ale nie tylko, bo i rzemieślniczy, biżuteria, e, takie ozdoby choinkowe. No i na dzień dzisiejszy to będzie ich około stu pięćdziesięciu. Także będzie jeden z największych chyba w okolicy jarmark.
Czyli całkiem sporo.
A poza tym właśnie nasi winiarze również wspomagani przez naszą samorządową winnicę również się będą wystawiali, a może być lepszy prezent na gwiazdkę jak właśnie wyroby naszych winiarzy?
E, Czy obecność na tym jarmarku to też jest e, taka forma wspierania lokalnych biznesów?
No na pewno. Nasi przedsiębiorcy i nasi kulinarni wszyscy współpracownicy, z którymi na co dzień współpracujemy, wytwórcy, mają utrudnione troszeczkę zadanie, bo tam, gdzie oni pracują, tam, gdzie wytwarzają te produkty, to przede wszystkim są tereny wiejskie, w swoich gospodarstwach i nie mają możliwości, jak gdyby, żeby zaistnieć na co dzień w sklepach tutaj, powiedzmy w Zielonej Górze czy w Gorzowie. Natomiast my co tydzień im udostępniamy nasze pomieszczenia, tutaj Zielony Targ przede wszystkim współdziała z naszymi producentami, ale dajemy im możliwość po pierwsze zaprezentowania swoich produktów, a po drugie sprzedaży tych produktów.
Czyli korzyści i dla mieszkańców, i dla przedsiębiorców.
No nie tylko, bo i dla naszych artystów, bo zawsze wtedy, kiedy jest Zielony Targ, funkcjonuje tak zwana chata twórcza, gdzie nasi artyści, można ich zobaczyć przy pracy, ale też można nabyć ich produkty.
E, No właśnie, e, chciałam również zapytać, e, jakich atrakcji oprócz oczywiście stoisk możemy się spodziewać, bo słyszałam coś o muzycznych występach.
No tak, stanie scena. Na tej scenie będą występy, ale takie właśnie typowo bożonarodzeniowe, gdzie na przykład zespół Urwani z Choinki, już sama nazwa mówi, że to jest okres <laughs> świąt Bożego Narodzenia, będą prezentowali swoją twórczość, będzie Anna Kalinowska, Natalia Iwaniec. To są znane tutaj na naszym terenie artystki i artyści, gdzie już od piętnastej w sobotę można będzie uczestniczyć w tych koncertach i w niedzielę od godziny dziewiątej również będą zarówno występy, jak i koła gospodyń wiejskich przygotowują degustacje. Regionalny Ośrodek Pomocy Społecznej również przygotowuje degustacje, nasi winiarze oczywiście jak najbardziej. I będzie Mikołaj, będą warsztaty, będzie pakowanie prezentów, także takich imprez towarzyszących oprócz właściwego jarmarku będzie również bardzo dużo, no i na pewno każdy znajdzie coś dla siebie.
Em, Również chciałam zapytać, ponieważ ostatnio całkiem sporo się mówi o tych e, przerażających cenach na jarmarkach, zwłaszcza w takich większych miastach. E, Jeżeli mogę podpytać, jak to będzie wyglądało u nas?
No mi trudno powiedzieć, jakie ceny wystawią, ale ponieważ no faktycznie będzie dużo tych wystawców, to myślę, że już sam rynek jakby wyreguluje te ceny, bo to poczynając od wędlin, od jakichś domowych wyrobów takich świątecznych, wigilijnych, yy, poprzez prezenty.
Nie są to niskie ceny, może powiem tak, ale z tego względu, że to są produkty naprawdę naturalne. Z jednej strony wszystkie spożywcze produkty są oparte na zdrowej żywności, na wyhodowanych we własnych gospodarstwach przede wszystkim. A jeżeli chodzi o rękodzieło, to powiem tak, żeby wytworzyć powiedzmy jakąś biżuterię, czy zawieszkę, czy cokolwiek, taki artysta musi poświęcić no co najmniej trzy cztery godziny, a taka godzina pracy kosztuje, nawet lekko licząc dwadzieścia złotych za godzinę, powiedzmy, no tak przykładowo, no to przy tych czterech godzinach to już jest pokaźna kwota, dlatego to jest naprawdę wyrób ręczny, niepowtarzalny. Ja wiem, że, że, że ceny są może duże, ale trzeba wziąć właśnie poprawkę na to, że to jest wytwór własnych rąk.
Z duszą.
Z duszą, tak, i niepowtarzalny.
Prawda. Kolejną rzeczą, o którą chciałam zapytać, jest parking. Czy musimy przygotować się na to, że będziemy musieli jednak poszukać trochę tego miejsca, czy może macie jakieś rozwiązanie na przypływ gości?
No, będzie już otwarty parking, który w tej chwili właśnie jest na ukończeniu i lada moment będzie jego oficjalne otwarcie. Natomiast my zdajemy sobie sprawę, że tych miejsc parkingowych jest zawsze mało, szczególnie przy takich dużych imprezach. Dlatego tutaj dzięki uprzejmości Caritasu wspomagamy się parkingiem, który jest no powiedzmy dziesięć minut drogi od muzeum, ale też jak co roku występujemy do pana prezydenta Zielonej Góry o udostępnienie bezpłatnych połączeń autobusowych, o przedłużenie tych linii, jak do tej pory nigdy nam nie odmówił. W związku z czym namawiam też Państwa na komunikację podmiejską, bo wiemy, że tego miejsca no, nie jest za dużo. Oczywiście ten parking na pewno pomieści więcej osób, no ale mimo wszystko gdzieś tam mm, trudno może być zaparkować, szczególnie w takich godzinach szczytu na, na jarmarku.
No i oczywiście tak przy okazji, skoro już się widzimy, doszły mnie słuchy o wykorzystaniu A I w waszym muzeum. Może mógłby pan pochwalić się tym nowym elementem?
To dopiero jest w trakcie tworzenia praktycznie. Mamy kilka inwestycji bieżących, między innymi kasę przenosimy, żeby tutaj łatwiej było odwiedzającym, ale jednym z projektów jest również wykorzystanie sztucznej inteligencji przy zwiedzaniu tutaj akurat no może niewielu chat, ale chcemy Pokazać. Chcemy zwiedzającym zaprezentować, w jaki sposób można stworzyć taką osobistą ścieżkę zwiedzania, pytać się o to, co interesuje. I tu w współpracy z tymi nowymi technikami komputerowymi organizujemy taką jedną wystawę, ekspozycję. Oczywiście to nie jest tak, że to się samo z siebie stworzy, a nasi pracownicy są tutaj niezastąpieni, bo oni opracowują te materiały, oni uczą to A I, w jaki sposób ma odpowiadać i merytorycznie również przygotowują wszystkie opisy. Natomiast to, co jest atrakcyjne, szczególnie dla młodzieży, która nas często odwiedza, i dla dzieci, to jest to, że może jak gdyby wiemy, że tutaj życie współczesnego pokolenia jest oparte <laughs> o komórki i to widać. I, i właśnie w tym duchu idziemy, żeby zainteresować tę młodzież, żeby przemycić treści muzealne między innymi, a przy okazji pokazać, w jaki sposób można te nowoczesne techniki implementować do, do pracy muzealnika.
A kiedy będziemy mogli e, zobaczyć?
Ja myślę, że na początku przyszłego roku otworzymy oficjalnie, bo w tej chwili właśnie jesteśmy na etapie i oprogramowania, i przygotowywania materiałów takich, które umieścimy właśnie dzięki wykorzystaniu i bieżącemu z połączeniem z internetem, sztucznej inteligencji i tej bazy takiej, która jest oparta na naszych zbiorach muzealnych.
Świetnie. E, Bardzo dziękuję Panu za rozmowę.
Ja również dziękuję.
Niezmiernie miło było Pana gościć. E, A my zapraszamy Państwa na jarmark czternastego i piętnastego grudnia. E, A dla tych z Państwa, którzy nie będą mogli nas odwiedzić, e, będziemy mieli transmisję na żywo, także zapraszamy do oglądania. Do widzenia, do zobaczenia.
Do widzenia.